Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Iwono. Sprawdzam dla Pani relacje. Po pierwsze, Iwona. Trójka kieliszeczków tutaj jest na spodzie. Do decyzji. To tak jakby mi się wydawało, takie, że ten pan, o którego pani pyta, no to okej, ale to może być jeden z, tak? No oby nie w drugą stronę, że pani jest jedną z. Dobra, idźmy dalej. Idźmy dalej. Stan emocjonalny między państwem, stan emocjonalny. O, jest okej, jest paź kielichów. Dobra. Czego pani oczekuje, będzie oczekiwać od tej relacji? Czego ten pan będzie oczekiwał? No powiem pani, że tak, no po tych trzech kartach stan emocjonalny jest tu paź kielichów i no póki co jest bardzo dobrze, dlatego że widać taki potencjał w tym. Przepraszam. Przepraszam bardzo, że mi <clears throat> przerwało, no ale telefon nie wybiera, tak? A nieładnie jak nie odbieram. No to po tych trzech kartach widać, że tak, pani byłaby tak zainteresowana, żeby całość spraw przyspieszyła. Kontaktuje się pani, oczekuje kontaktu, no takie jakieś po prostu, żeby nie być w izolacji, tak? Tylko żeby się działo, żeby się mówiło, żeby się dzwoniło, SMS-owało. No ten pan tu jest na razie w siódemce kielichów. To jest takie, wie pani, on sam jeszcze nie wie, co on ma o tym myśleć. I na tym wstępie powiedziałabym, uwaga, jeśli pani będzie za mocno naciskać, to może się tutaj facet, jeśli pani zależy, no to jak on niezdecydowany jest póki co, to on się może z tego wycofać. No siódemka kielichów to jest też taka karta takiego zauroczenia, powiedziałabym. Czuje on coś, ale nie wie jeszcze, co to jest. No na pewno nie jest mu pani obojętna, no ale to jest takie głębokie niezdecydowanie. Być może na dzień dzisiejszy pani jest dla niego opcją i jeszcze ktoś. Także tu są taki jest taki stan, takie oczekiwania, czy stan tej relacji po obu stronach. Co pani powinna zrobić, żeby ta relacja się jakoś tam taka była trwająca? Nie kłócić się. Co pan powinien zrobić? Pan powinien Tylko w magu to ciężko powiedzieć, co on powinien zrobić, bo tu nie wiadomo w ogóle, czy coś zrobi. Ale w tym to on powinien przestać gadać, a zacząć robić. Przestać tak, wie pani, ściemniać, ale oprzeć się bardziej na konkretach. A tu na razie to jest takie... Mag pokazał się tutaj w cieniach, czyli znowu on nie jest póki co zainteresowany tworzeniem czegoś nowego. Może o tym mówić, ale niewiele robi póki co. U pani odwrócony as mieczy. No jeszcze się tam nie odcinać od tego, ale przede wszystkim jakoś tak nie kłócić się, no odpuścić. O, może tak, odpuścić. Tak troszkę, wie pani, na olewkę powiedziałabym, bo pierwsza karta, ten paź kielichów, jednak tu jest pozytywna, więc no nie spisujmy na razie tego wszystkiego na straty. Może tutaj się rzeczy poukładają, tak? Okej. Czego pani oczekuje od tego pana? Czego pan będzie oczekiwał od pani? No pani tak, przede wszystkim u pani jest karta zmartwychwstania. Pani oczekiwałaby, żeby on coś zamknął i zaczął budować coś nowego, pierwsze, żeby dotrzymał jakiegoś obietnicy i to rozwijał, żeby zostawił jakieś stare sprawy za sobą i wszedł na nową ścieżkę. Czego on oczekuje od pani? No tu jest odwrócony świat. Albo on nie chce, żeby pani gdzieś jechała, albo póki co on nie chce, żeby pani była taka hop do przodu, tak? Że już lecimy, rozwijamy skrzydła, otwieramy tam jakieś możliwości. Więc czego on chce? Żeby troszkę były jakieś ograniczenia nałożone. W jakiś sposób ograniczenia z pani strony. Coś pani ograniczyła. Jak będzie ta relacja, no mam nadzieję, że dobre karty wyjdą, wyglądać w najbliższej przyszłości i na dalszą przyszłość. Proszę pani, jest tutaj, mamy karty denarów. W związku z tym, jeśli mówimy o związkach, to denary mówią o takich związkach, gdzie jest taka próba budowania wszystkiego na solidnych fundamentach. Mówią o pracy nad związkiem, szczególnie ósemka denarów, czyli tu nic samo się nie stanie, tylko trzeba się jakoś dogadywać, trzeba układać, trzeba porozumiewać się, ale z jakby zastrzeżeniem, że ta druga strona może mieć jeszcze taki swój świat. Nie wszystko od razu, bo widać, że pani by wszystko od razu chciała, a jak nie jest od razu, to jest skłonna pani tutaj się może po prostu denerwuje to panią, krótko mówiąc. W paziu denarów, jako karta finałowa, To nie jest taki związek, gdzie są motyle w brzuchu, uniesienia i takie po prostu mówienie, jak bardzo cię kocham i obściskiwanie się. Nie, tak mi się tutaj nie wydaje, ale w pozycji prostej paź denarów mówi o konkretach. Mówi o cierpliwości, mówi o jakimś gromadzeniu, nie wiem, papierów z pani strony, z jego strony, może ktoś tu będzie musiał coś takiego zrobić, takie działania papierowe podjąć, ale jest to karta cierpliwości, rzeczowości. Jest to karta też dziecka, nie wiem, czy pani, może on ma jakieś dziecko, więc sprawy do załatwienia również z tym dzieckiem by były. Ale powiem pani tak, że niech pani da temu człowiekowi jeszcze troszkę czasu. Sprecyzuje w rozsądny sposób swoje oczekiwania krok po kroku. Najpierw to, potem to, potem to, potem to. Nie wszystko naraz. Żeby pani nie była taka drażliwa i nie obrażała się od razu na tego pana. To jest tutaj szansa. Jest szansa na taki stabilny, stabilny po prostu związek. No i tyle. Dziękuję bardzo.